Tam się wybieramy, na sam szczyt.
Co to na...
Fredericksburg.
Chyba tak, nie wiem, nie wiedziałem.
Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj witam się z Wami z okolic Fredericksburga. Fredericksburg to jest niemiecko-amerykańskie miasteczko. Mieszka tutaj bardzo dużo ludzi pochodzenia niemieckiego i zostało nam ono polecone przez dwie pary z Teksasu, także stwierdziliśmy, że musimy zahaczyć <laughs> te okolice. Wczoraj robiliśmy research, żeby sprawdzić, czego nie możemy pominąć w tym mieście i w okolicach. I pierwsza na naszej liście wylądowała góra o nazwie Enchanted Rock. I
Tak, to jest taka odsłonięta skała
z różowego granitu.
z różowego granitu. No do tego nawet nie wiedziałem.
Tak. Bo ja robiłam ten research tak naprawdę. <laughs> Różowy granit, ogromna góra i to w ogóle miało być takie 45-minutowy spacer miał być, ale przyjechaliśmy i się okazało, że to wygląda na...
No to jest kawał górki do wyspinania.
I ma być dzisiaj 30 stopni.
I to jest... Tak, i to jest goła skała i nie ma ani jednego drzewka, <laughs> ani nic.
Drzewka ani nic.
Idzie się po skale po prostu.
Jak byłam kupić bilety, bo trzeba mieć bilety, koszt to $8 na osobę i tak naprawdę trzeba mieć permit. Myślę, że nam się dzisiaj udało, bo jest poniedziałek, więc nie ma tak strasznie dużo ludzi. Na weekend prawdopodobnie byłoby gorzej.
Bez rezerwacji pewnie by się nie udało wjechać.
No bo tu pisze, że jak jest... Jak to powiedziałaś?
Że trzeba mieć rezerwację, a jak ktoś przyjeżdża bez rezerwacji, to wpuszczą ileś tam osób, ale jest pewien limit.
Limit, o, do tego słowa właśnie brakowało.
Tak, jak byłam w środku kupić te bilety, to wszędzie są ostrzeżenia, żeby mieć dużo wody ze sobą, żeby mieć naładowane telefony i żeby oszczędzać baterię w telefonie poprzez włączenie trybu samolotowego i w razie gdyby się coś działo, dzwonić na numer alarmowy 911.
Nie wiem, to my na biegun północny idziemy, czy gdzie?
Nie, ale podejrzewam, że tam się może naprawdę robić ciepło od tej skały.
Takie...
Dzisiaj będzie, tak jak już mówię, trzeci raz 30 stopni Celsjusza. Teksańskie 30 stopni Celsjusza. Nie wiem, czy chcę tego doświadczyć, ale już chyba za późno. Także woda, buty do wspinaczki i kamera. <laughs> I możemy iść. Ciepło się robi. Tam się wybieramy, na sam szczyt. Enchanted Rock to kopuła eksfoliacyjna. Oznacza to, że ma ona warstwy niczym cebula. Po tym jak z wierzchu skały odpadły jej kawałki, granit rozszerzył się nieznacznie, ponieważ był mniej obciążony. Szczyt skały znajduje się 556 metrów nad poziomem morza, a cała kopuła zajmuje 2,5 km kwadratowego. Plemiona Tonkawa, Apache i Comanche wierzyli, że skała ta ma magiczne i duchowe moce. Stąd właśnie nazwa Enchanted Rock, czyli po prostu zaczarowana skała. Tubylcy ukrywali się na skale na jej dwóch najwyższych poziomach, gdzie byli niewidoczni z ziemi. Jest przepięknie, naprawdę. Jest dosyć sporo ludzi. Ja w takich miejscach wolę być sama, tak na dziko. No ale nie można mieć wszystkiego, oczywiście. I jest ciepło, ale jest taki delikatny wiaterek i chmurki, więc na razie jest całkiem przyjemnie.
Ja myślę, że pogoda jest na razie idealna. Czas wybraliśmy idealny, bo jest taki fajny wiaterek. Jakby było 30 w słońcu pełnym. Tragedia. Jedyne, co mnie wkurza, to to, że nie jestem w stanie oddać, jak bardzo stromo tutaj jest z kamerą.
Ooh, a significant light, just where it was needed. Gleamed in blackest night, cloistered in injustice, dead. In the eye of time, nobody is losing. Faces merge and change, but your face remains the same.
Jak widzicie, dotarliśmy na szczyt. Jest pięknie. Fajnie wieje wiaterek, nawet za mocno trochę. Ciężko latać z dronem, ale przynajmniej jest tak w miarę chłodno. I zaraz będziemy powoli schodzić na dół. Mamy przerwę na orzeszki i na wodę i żeby popodziwiać widoki. Widzimy dużo fajnych potencjalnych trasek na motor. <laughs> Nie?
To jest na motor jest tutaj, byłoby gdzie pojeździć. Znaczy nie wiem, czy pewnie nie można, ale byłoby gdzie pojeździć.
Na pewno nie można, ale pomarzyć można. W ogóle Teksas jest... Ja nie pojmuję tego stanu. Odjechaliśmy dosłownie, nie wiem, 2 godziny od Crystal Bridge, czy 3? Dobra, 4. I nagle góry. No nie nagle, po 4 godzinach wiecie, o co chodzi, ale tam było tak płasko, a tu górki, kaktusy, jedna wielka skała na środku przestrzeni. Nawet nie wiedziałam, że ona jest tak wielka, dopóki Tomek nie wyleciał dronem w górę.
Jest tak wielka, że ciężko ją pokazać.
No.
Sorrows will be here by dawn. When we're finally sober, they'll be gone. The trees will bloom and ice will melt. We'll always remember how it felt.
Kiedyś byliśmy, mówiłem o tym? Chyba nie mówiłem.
Chyba nie.
Byliśmy na Florydzie koło bazy, jak to się nazywa?
Na Florydzie.
NASA.
NASA.
Kennedy Space Center i tam jest plaża i można tą plażą podejść prawie pod samą tą bazę. I tam jest płot, który wchodzi w ocean. No i ja podszedłem pod sam ten płot, prawie pod sam płot i chciałem z drona ponagrywać całe to Kennedy Space Center. No i wyleciałem dronem, tam coś polatałem, ale widziałem, że tam jest ta budka strażników, więc tak szybciutko to zrobiłem, zawinąłem sprzęt i mówię do Anity, spadamy. I w momencie, jak wychodziliśmy z plaży, to przyjechał <laughs> ranger z lornetką.
<laughs>
Nie wiem, czy szukał mnie z tym dronem, czy nie, ale była duża szansa.
Nie wiemy, bo się ewakuowaliśmy.
Tak, a teraz tutaj latałem i właśnie przeleciały jakieś myśliwce dwa, także może też szukali nas.
Na bank nas szukali.
Ale by było, jakby nam zestrzelili drona. To żeby dron, drugi dron.
Drugiego. Znaczy nie drugiego zestrzelili, tylko drugiego byśmy stracili.
Jakbyśmy stracili drugiego drona, to już następne GoPro do latawca i...
<laughs> Trzeciego byśmy już nie kupowali. Chociaż Tomek zaczyna mówić o jakimś dronie za $1500, także boję się.
DJI FPV. Zobaczcie sobie, jak jesteście zainteresowani.
FPV napiszę na ekranie. Ale
Kiedyś będę miał.
mam nadzieję, że to nie oznacza utraty naszego aktualnego drona.
Nie, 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 nie. Tamten to jest z wyższej półki.
Dzięki, doceniam.
Dopiero wtedy będą ujęcia z drona.
Teraz nie ma ujęć drona. <laughs> Dobra, czas wracać na dół. Teraz będzie taki przyjemniejszy spacerek, bo w dół. Oczywiście. Znaczy najpierw musimy jeszcze na górę wyjść i dopiero w dół, bo zeszliśmy trochę na bok.
Tak.
Znaleźliśmy jaskinię. Bardzo przyjemną i chłodną. Można się schłodzić.
Ale zamieszkało już.
<laughs> Zamieszkała niestety.
To było fajne.
Dotarliśmy na dół w końcu. Przepiękna trasa. Super mieliśmy pogodę, chociaż teraz zaczynamy odczuwać już z powrotem to gorąco, bo nie ma już wiatru. Ale mamy jedno spostrzeżenie.
Jakie?
Jak to jakie? To dopiero rozmawialiśmy.
O, <laughs> no tak. Że trasy hikingowe w Stanach są strasznie słabo oznaczone.
Bardzo słabo. I to nie tylko, nie mówimy tego na podstawie tego, tylko tej trasy.
I to... Tak. W Colorado też jest tak, czasami idziesz i tak się zastanawiasz przez długi czas, czy dobrze idziesz.
Tak, to samo jest w Tennessee. No sporo tras już zrobiliśmy w Stanach i naprawdę jest to <laughs> wszędzie problem tutaj. Bardzo słabo oznakowane trasy i nie tylko my mamy problem, bo widzieliśmy dużo takich ludzi, co łazili po różnych traskach, które nie były typowo wyznaczonymi trasami. No bo po prostu, kurde, nie wiadomo, co gdzie jest.
Ja myślę, że tu po prostu trzeba z mapą chodzić i tyle.
No to nie no, mamy mapy, zawsze mamy, nie?
No to tak, ale chodzi mi, że wiesz, w Polsce z tego...
Ale w Polsce jest o wiele lepiej.
Tak.
Czas na prysznic i coś trzeba zjeść. Odpoczęliśmy, wzięliśmy prysznic, odświeżyliśmy się i teraz przyjechaliśmy na pizzę, podobno jedną z lepszych tutaj, z food trucka. Tutaj podobno właśnie w Teksasie są bardzo podobne.
Popularne.
Popularne są bardzo te food trucki i faktycznie my już będziemy jeść chyba w drugim, nie? Tacosy z Crystal Beach.
O, no tak.
Moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli dotarliście do tego momentu, to mam do Was prośbę, pytanie, podwójne pytanie. Trochę się go boję, ale stwierdziłam, że jeśli odpowiecie, no to to jest dobra droga do rozwoju kanału.
A mianowicie chciałabym się dowiedzieć, jaka jest wasza jedna ulubiona rzecz na temat mojego kanału i jedna rzecz, której nie lubicie w moim kanale. Możecie mówić śmiało, oczywiście konstruktywna krytyka jest mile widziana właśnie w ramach rozwoju tego kanału. Także takie właśnie mam do Was pytanie. Jeśli macie chwilkę, to odpiszcie mi w komentarzu. Zostawcie łapkę pod tym filmikiem, jeśli Wam się podobał. Subskrybujcie, żeby być na bieżąco i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Pa, pa!